Dziś, kiedy rozpoczynamy Triduum przed wspomnieniem liturgicznym świętej siostry Faustyny, chciałbym zaproponować temat, który brzmi: Wybrana przez Miłosierdzie. Siostra Faustyna, która została wybrana przez Boże Miłosierdzie. Dzisiejsza Ewangelia, ona przypada na ten dzień, ale idealnie pasuje do tego, o czym chcemy porozmawiać. Ona jest kluczem. Dziecięca prostota to wielkość w oczach Boga. Pan Bóg nie wymaga, żebyśmy byli idealni, bezbłędni, nieskazitelni, wszystko wiedzący, wszystko mający. Pan Bóg zaprasza nas do tego, abyśmy w relacji z Nim byli ludźmi prostego serca, nie prostackiego, prostego. Jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Te słowa mogą zatrzymać. Te słowa mogą stawiać znaki zapytania. Bóg nie patrzy na siłę, władzę, wpływy. Bóg patrzy na serce. I to wielokrotnie w historii Kościoła możemy zobaczyć. I na kartach Pisma Świętego, i w życiorysach świętych. Bóg patrzy na serce. Dzisiaj w Ewangelii stawia na środek dziecko. Serce dziecka. Jakie jest? Przede wszystkim jest ufne, pokorne i proste. Dzieci nie są skomplikowane. Dzieci nie wymyślają jakichś złożonych, skomplikowanych teorii. Dla nich życie jest bardzo proste. I to dziecko postawione na środku dzisiaj staje się wzorem dla ucznia Chrystusa. Chrystus zaprasza nas do tego, abyśmy odmienili nasze serca, aby te serca na powrót stały się ufne, proste i pokorne. Kiedy popatrzymy na siostrę Faustynę, Helena Kowalska, jej życie od samego początku pełne było prostoty i zwykłej szarej codzienności. W jej życiu nie działy się jakieś cudowności. Urodzona w skromnej wiejskiej rodzinie. Życie przepełnione zwyczajnymi obowiązkami. Praca, modlitwa, służba.
Cierpienie. Nie miała wykształcenia teologicznego. Generalnie tego wykształcenia nie miała wielkiego. A została wielką mistyczką Kościoła. Została tą, która napisała dzienniczek. Była tą osobą, do której Chrystus przyszedł i dyktował jej, co ma pisać. To pokazuje, że Bóg nie potrzebuje wielkich ludzi, lecz ludzi gotowych na to, aby przyjąć Jego wolę, taką jaka ona jest. Żeby nie kombinować, nie wymyślać i nie ulepszać. Bóg objawia wielkie tajemnice prostym sercom. I właśnie przez siostrę Faustynę Bóg przekazał orędzie Bożego Miłosierdzia. Jej mistyczne doświadczenia, wizje, rozmowy z Jezusem, poznanie Bożego Serca to nie była nagroda za świętość. To było Boże wezwanie i zaproszenie. Boży plan, który wyrósł z jej ufności i pokory. Z tym, że Faustyna miała serce ewangelicznego dziecka, które dzisiaj zostało postawione na środek. Posłannictwo świętej siostry Faustyny mówi o tym, że miłosierdzie jest światłem dla świata. Nie tylko tamtego, w którym ona żyła. To orędzie jest aktualne również dzisiaj. Kiedy popatrzymy na współczesny świat, świat pogrążony w grzechu, kiedy tracimy wartość słów, kiedy przewartościowujemy liczne pojęcia i to, co kiedyś miało wartość, dzisiaj to się już tak rozmyło, że w ogóle nie wiadomo, co z tym zrobić. Świat pogrążony w wojnach, w cierpieniu, w chorobach. A Jezus do siostry Faustyny powiedział, daje ludzkości ostatnią deskę ratunku. To jest ucieczkę do miłosierdzia mojego. Raduje się serce moje z święta tego. Te słowa znajdziemy w dzienniczku. Te słowa usłyszała od Jezusa siostra Faustyna 28 lutego 1937 roku, kiedy przebywała w prądnickim szpitalu. Faustyna stała się sekretarką miłosierdzia. Nie dla siebie, dla wszystkich. Dla ciebie i dla mnie. Jej misją było nieść nadzieję tam, gdzie człowiek widzi tylko potępienie i ciemność. To jest ta prawda Bożego Miłosierdzia.
Że Boże Miłosierdzie rozświetla każdy mrok. Mrok Twojego i mojego grzechu, Twojej i mojej słabości. Niech to Triduum, które dzisiaj rozpoczynamy, będzie takim czasem, kiedy w sercu odnowimy zaufanie Bożemu planowi. Nawet jeśli wydaje się niepozorny w moim życiu, taki nieznaczący. On nie musi być wcale głośny i powtarzany przez licznych ludzi. Bóg może uczynić wielkie rzeczy przez małego człowieka, jeśli ten mu zaufa. Święty Wincenty Pallotti powiedział kiedyś takie słowa: nie szukam szczęścia poza głębią nieskończonej miłości i miłosierdzia Twego, Boże mój. To może być także nasza droga. Codzienna prostota życia, ofiarowana Bogu, może stać się miejscem działania Jego łaski. W tym pierwszym dniu Triduum prośmy, byśmy, tak jak Faustyna, mieli serce dziecka, ufne, proste, nieskomplikowane. Byśmy pozwolili Bogu prowadzić się drogą, której dzisiaj może nie rozumiemy do końca, a na którą On nas wezwał i do której On nas zaprasza. Bo Bóg naprawdę wybiera to, co niemocne, aby zawstydzić tych mocnych. Amen.